Hej, hej, hej! Mamy dziś dla was szalony odcinek. Zapraszamy na Upolowała mnie mama z długimi nogami. Edycja adopcyjna. Woohoo! Zacznijmy tą imprezę. Hej, mamo, co u ciebie? Kate! O rety! Pif, paf! Ty! Do dzieła! Pif, paf! Arr. Kate! Trzeci raz to już za wiele. Uciekaj! Wychodź! Gdziekolwiek jesteś. O, ha? Co my tu mamy? Ściśle tajną skrzynię? O rety! Znalazłaś skarb! Sekretna skrytka mamy ze słodyczami. Ta dziewczyna nie jest aniołem. Jesteś ustawiona. Tak! Słodycze na zawsze. <gasps> Obróć się! I trzęsiemy! Brrr. Przepraszam! Nie mogę uwierzyć, że to zrobiłaś. Ech. Skradasz się? Cii. Halo, mamo! Chyba czeka cię niespodzianka. Gilu, gilu. Ha? A! Uciekaj! A! Cii. Mam cię! Teraz chodzi ze mną. Co robimy z niegrzecznymi dziewczynami? Trzeba się ich pozbyć. Uff, pa, pa! Wszystko w porządku? To był niezły upadek. Ech, Mamo, nareszcie jesteś sama w domu. Teraz czas na relaks i... Tajemnicze magiczne probówki? Wiesz co? Już czas. Mamo, po co to jest? Ona to wlewa do szklanki. Zaraz się dowiemy. Uff, ech. Co teraz? Co? Mama pająk! Kate? Kim jesteś? Twoją nową i ulepszoną mamą. Stop! Nie widzicie? Żadnego jedzenia! O nie! Och, kochanie, bez obaw. Łusz! Zapomniałaś, że twoja mama ma pajęcze moce? Jak mogłaś? Aha! Hej, co tam ma nasza mama? Jej! Mamo, wiesz, że nie możesz tego zabrać. Ha? Co dalej? Wirowanko! Łusz! Patrz na moje niesamowite tornado! Ale musujące! Do dzieła, szefie! Gul, gul.
Uuu! Mamo, czy to była magia? Nie, naszemu koledze po prostu zakręciło się w głowie. Tak, to była magia! A teraz miłego oglądania. A ty lepiej zachowaj spokój, panie ochroniarzu. Ha? Kwiaty? Woda! Dziewczyny, chyba mamy problem. Ochroniarz! Zemsta! O nie, Kate! Ha! Mam cię! Mamo, zrób coś! Używa swoich super ramion, by rozciągnąć się aż do wejścia do kina. A teraz... Znajdź miejsce, gdzie stoi ochroniarz i zostaw niespodziankę. Superglue to zawsze jest dobry pomysł, panie i panowie. O, hej Tony! Masz mały prezent dla ciebie. Więc teraz, kiedy nasz mały przyjaciel wychodzi, utknie. Super glue! Mamy cię! A! On nadchodzi! Ty, to twój klej! Niezły ruch, mamo. To było epickie. Jeszcze coś? Gdzie teraz zmierzasz? O tak! Po co płacić za przekąski, skoro twoje ręce są elastyczne? Proszę, panno Kate. Widzisz? Spider-Mama też może być fajna. Czekolada. Hej, mamo. <laughs> Ona się przeziębiła. Musimy zabrać cię do lekarza. Trzymaj się. Witamy w pajęczym laboratorium mamy. Księga zaklęć Hagiego Łagiego. Będziemy potrzebować... Ach, świeża rybka. Doskonale. Do kociołka. Muahaha! Chciałabyś, żeby to było wszystko. Ale mamy dla ciebie więcej obrzydliwości. O tak! Serum z gałek ocznych. Leżały tak przez tysiące lat i stanowią najdoskonalsze lekarstwo. Długonoga, mamo? Jeszcze coś? Co my tu mamy? O tak! Przysmak na wszystko, co złe. Pajęcza galaretka. Wybaczcie, że powiem fuj. Proszę, powiedz, że to już koniec. Hagi, zatrzymaj to szaleństwo. Ha, ha, ha. Ło! Lekarstwo? A! Wiesz, ile pracy w to włożono? Nie możesz uciekać przed mamą. Dlaczego pytacie? No cóż, dwa słowa. Pajęcze zmysły. Ha? Gdzie jest ta dziewczyna? Schowaj się, ona nadchodzi. Twój eliksir z oczu i ryb tu jest. Och, kochanie.
Mam twój ulubiony film. Huggy Wuggy 3. Gul, gul. Wow! Ehem. Kom, kom. Panie geniuszu, nie nadążam. Kto zna odpowiedź na zadanie doktora Ricka? Ty, tak. Ua! I zabrał ją do tablicy. Nie ma mowy, żeby Kate dała radę to zrobić. Ha! Nie spiesz się. Zastanów się nad tym. Masz coś? Telefon do przyjaciela? To nie milionerzy. A kto to jest? Doktorze Scrambles? To nie twój przyjaciel. To długonoga mama. Aaa! 8? Mam. Doktor Rick będzie zadowolony. Obudź się. Zrobiłam to. Woohoo! A ty? Aaa! Klaso, rozejść się. Możesz teraz zająć miejsce, Kate. Hej, mamo. Jak widzisz, sprzątanie nie jest trudnym zadaniem, kiedy masz takie ręce. Tak, bardzo dobrze. Multitasking przeniesiony na wyższy poziom. Ha! Kate! Nalejemy najbardziej orzeźwiającą szklankę coli. A, ups. Nic się nie stało. Ekipa sprzątająca właśnie wkroczyła. Mamo, powiedz coś. Przerażasz mnie. I kiedy już myśleliśmy, że nie będzie gorzej... Aaaa! To wymaga kolosalnego sprzątania. Proszę, proszę, nie zawijaj mnie w sieć. O rety, nadchodzi. Ha? Mama utknęła w kręgu. Magicznym. Ha! A! Ona robi krok i... Łusz! Wypuść mnie! Co się stało? Utknęłaś? Pa, pa! Kate, wyglądasz tak pięknie. Może wyskoczymy na miasto? Uuu! Co to jest? Za krótka! Impreza! No na pewno! Nigdzie nie pójdziesz, dopóki ten pokój nie będzie czysty. Tak mi się wydawało, że ona to powie. Tak, dziś wieczorem masz randkę z kurzem i zamiataniem. Ale teraz... Piżama! Jeżeli zostajemy w domu, musi być tak wygodnie, jak to tylko możliwe.
Wygodnie, żeby zrobić totalny bałagan. Bez obaw, po prostu zamieciemy to pod... Po prostu... O rety, nie mogę na to patrzeć. Czy to już koniec? Kate nie będzie się teraz wygłupiać. To miejsce będzie lśniło. Pa, kochanie. Mama wychodzi. Co oznacza... Kate, to był... O rety, test! Przepraszam, przepraszam. Ech, jak możesz mnie tak nie szanować? <laughs> Wielkie dzięki za oglądanie. Mamy tego więcej. Pamiętajcie o subskrypcji i dzwoneczku, żeby bawić się razem z nami. Pa, pa!